Ale ze względu na procedury to...
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, wracając tutaj do tych, powiedzmy, refleksji delegacji radnych z Wronek na sesji ostatniej w starostwie czy Rady Powiatu. No przykro mi, że odebrali to tak, jak tu przedstawiali, bo ktoś inny z zewnątrz mógł to odebrać zupełnie inaczej. Wydaje mi się, że ta część pierwsza, czyli wystąpienie burmistrza Dorny było też merytoryczne, odpowiedź dyrektora szpitala także. Natomiast to, co przyjęliście Państwo jako zarzut, że jako gmina tutaj się nie wywiązujecie z opieki zdrowotnej, chciałbym powiedzieć, że dotyczyło to opieki zdrowotnej mieszkańców, przychodni rodzinnych, gdzie docierają głosy, że nie zawsze lekarze rodzinni przyjmują w określonych godzinach pacjentów i w związku z tym ci pacjenci przyjeżdżają później do Szamotuł. To w tym kontekście. Natomiast co do ostatniego zapytania kolegi Śmiłowskiego, jaka była kara, muszę powiedzieć, że kolega miał doskonałą okazję zapytać dyrektora, ile wynosiła ta kara. Ja osobiście i radni też nie wiedzieliśmy, bo zostaliśmy z tą informacją zapoznani właśnie na sesji, także na dzień dzisiejszy nie potrafię odpowiedzieć, jaka była wysokość <coughs> ukarania. To tyle na dzisiaj, nic więcej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za wypowiedź. Rozumiem, że kolega Zbyszek, tak?
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, koledzy radni. Ja mam jeszcze takie pytanie, jak dyskutujemy na ten temat, o tej wizycie w Szamotułach, czy to była kara dla pana dyrektora, czy to była kara dla szpitala? Bo to jest zasadnicza różnica. Czy to jest, jak to jest? Dziękuję bardzo.
To może ja odpowiem, tak? Mogę? Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, no z tego co wiem, to jasna odpowiedź była, że to była kara dla szpitala, czyli kara, która gdzieś tam wpływa na budżet szpitala i pomniejsza ten budżet. Natomiast jeśli chodzi o pytanie, które mogłem zadać, no nie bardzo tam już mogłem zadać, bo pan prowadzący obrady urwał dyskusję, także no, dziękuję bardzo.
Pan burmistrz ma pytanie. No to bardzo proszę.
A dzisiaj drugie pytanie.
Bo szanowni Państwo, faktem jest, że na sesji powiatowej jest bardzo trudno, Państwo jesteście szczęściarzami, ale na sesji powiatowej jest bardzo trudno zadać pytanie, a jak już Państwo zadajecie pytanie, to musicie wiedzieć, że macie 5 minut, czy tam ileś, na, nie wiem, jest określony czas, ale dobrze, okej, ale panie przewodniczący, ale są sytuacje, ale są sytuacje i mimo wszystko, to znaczy tak, może w pierwszej kolejności do kolegi Zbyszka.
To tak jak u nas, panie burmistrzu, u nas też. Ale oddaję głos, ale oddaję głos.
Kara jest oczywiście z tego, co tu usłyszałem i wnioskuję, że kara jest dla szpitala. Tylko szpital jest reprezentowany przez, tak patrzę na pana, panie Zbyszko, przez kogo jest reprezentowany szpital? Kto bierze odpowiedzialność za te działania, które wykonuje szpital? Dyrektor, tak? Głośno, śmiało, można to głośno powiedzieć, wie pan, tak? Czyli dyrektor bierze odpowiedzialność, tak? I teraz ja mam pytanie do radnego powiatowego, bo padały tu pytania, a ja pamiętam, jak byłem na sesji, jak zostałem potraktowany i to i tak państwo zostaliście bardzo delikatnie potraktowani, bo ja bywałem na sesjach. Pan dyrektor szpitala mi zarzucał kłamstwa, manipulacje, szanowni państwo, tak? Broniąc jak niepodległości, jak mówiłem, że ludzie przyjeżdżają, mówią mi, że stoją w kolejkach po 4, 5 godzin. Pan dyrektor chciał sprawdzać monitoring szpitala. I teraz ja pytam kolegi Mieczysława, radnego powiatowego, bo wtedy też był na sesji powiatu i też temu się przysłuchiwał, tym zapewnieniom, jak to pan dyrektor świadczy profesjonalnie tą obsługę, jak no wszystko jest jak w najlepszym zegarku. Ma pan dzisiaj wiedzę, że pan dyrektor wprowadził was w błąd. Was, reprezentantów mieszkańców powiatu szamotulskiego. I ja pana pytam, co pan na to, że pan dyrektor wprowadza was, radnych powiatowych, w błąd? Mieszkańców powiatu szamotulskiego, tak? Czyli gwarantuje, opowiada, pisze nam w pismach, że jest, zapewnia świadczenia, tak? Zgodnie z kontraktami i tak dalej, i tak dalej. I teraz dzisiaj pytam, no przecież pan powziął już jakiś czas temu informację. Pan dyrektor was okłamał. Co wy państwo na to? Czy państwo wiedzieli o tym? Nie chodzi mi o karę, o wysokość kary. Kara jest rzeczą wtórną, szanowni państwo. Chodzi o styl zarządzania szpitalem przez pana dyrektora. Styl, który wy akceptujecie jako radni powiatowi. Zarząd powiatu. I dzisiaj, korzystając z pana okazji, ja pytam, co pan na to? Ludzie nie mieli lekarza. Tam mógł ktoś umrzeć, czekając te 4 godziny.
Pytam pana dzisiaj jako radnego powiatowego, co pan na to? Nie chodzi mi o karę. Chodzi mi tylko o ludzi, którzy tam byli. Tam na przykład była pani, która miała 90 lat i czekała 4 godziny. I dzisiaj się okazuje, słuchajcie, że na przykład mogło nie być tego lekarza tam.
Panie burmistrzu, tylko jeden radny dostaje przecież powiatowy.
Ale dzisiaj jest radny na sesji, dlatego ja go pytam. Jest okazja, niech się wypowie jako radny tego powiatu.
Wszyscy naślanie.
Proszę, panie Mieczysławie, proszę nam powiedzieć, co pan na to, powziął pan taką informację. Nie chodzi mi o karę. Chodzi o to, że było zagrożenie życia i zdrowia ludzi, którzy czekali, a nie było na przykład lekarza.
Panie burmistrzu, czy kolega radny powiatowy chciałby się wypowiedzieć na ten temat? Pan burmistrz dzisiaj dużo pyta.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja rozumiem, że wystąpienie Pana Burmistrza ma określony cel. Ja się temu nie dziwię. Z jednej strony też byliśmy trochę poruszeni tym, co usłyszeliśmy na sesji ostatniej, bo mówię, że tę wiadomość żeśmy dostali, tak jak tutaj koledzy, którzy tam brali udział, w tym samym czasie i w tym samym momencie. A to było przedwczoraj, także równie byliśmy zaskoczeni i zbulwersowani tym, co usłyszeliśmy. Natomiast dalsza sprawa na pewno będzie miała swój tok, miejsce. Być może, bo ja powiem uczciwie tak, cały ten raport, czy fragment tej odpowiedzi dyrektora szpitala, nie wiem, czy on był w całości, czy cytowany, czy tylko fragmentami, nie chcę się odnosić do całości, natomiast to, o czym tutaj wtedy usłyszeliśmy, to no, wzbudziło u nas pewnego rodzaju taką refleksję, że coś tam nie grało w tym wszystkim, o czym wcześniej byliśmy zapewniani, że grało, że przebiegał ten proces, czy opieka w 100%. Trudno mi się w tej chwili wypowiadać o konsekwencjach dalszych tej opieki, natomiast niewątpliwie na kolejnych i komisjach poszczególnych obywatelskich, która zajmuje się też opieką zdrowotną, ta sprawa na pewno będzie, czy wróci i na pewno się też Państwo dowiecie, co dalej z tym. Także na dzień dzisiejszy mogę tylko tyle się odnieść do tego, co usłyszałem przedwczoraj na sesji. Dziękuję.
Dziękuję. Zamykam dyskusję w tym temacie. Ostatnie słowo. Ostatnie słowo pan burmistrz Dorna w tym temacie. Chyba że nowy temat, to bardzo proszę oczywiście.
Panie Przewodniczący, w tym temacie rzeczywiście ostatnie słowo, bo pan Sobański mówi, że radni też byli zaskoczeni tą wiedzą. Natomiast ja chcę przypomnieć, że na moje pytania odpowiedział między innymi pan starosta, który jest przewodniczącym Rady Społecznej Szpitala. W Radzie Społecznej Szpitala działają także inni radni i pan starosta powiedział, że Rada Szpitala o wszystkich sprawach związanych z funkcjonowaniem szpitala i prowadzeniem nocnej świątecznej opieki zdrowotnej wiedziała. Wiedziała. No to tyle.
Czyli wniosek się nasuwa, że byliśmy celowo wprowadzeni w błąd. Dobrze, zamykam ten temat. Szanowni Państwo, czy koledzy radni mają jeszcze jakieś pytania? Państwo mają? Bardzo proszę. Analogicznie 5 minut. Prosiłbym tylko się przedstawić, bo koledzy radni.